Modlitwa dziękczynienia przy jedzeniu. Ukochane Ojcze, dziękujemy Ci za błogosławieństwo tego jedzenia, którym możemy się teraz w spokoju, tutaj w miłości podzielić. Niech odżywi nasze umysły i ciała, byśmy mogli Cię wychwalać i głosić dobrą nowinę o Twoim Królestwie Niebieskim wszystkim, których stawiasz na naszej drodze. Błogosław tych, dzięki którym możemy to jeść. Rolnika, który dzięki Twojej łasce wyhodował i zebrał płody rolne, dostawcy, który dostarczył to do kuchni poprzez kierowcę, by dzięki kucharzowi, który swoją pasją doprowadził składniki do pełni dania i przedsiębiorcy, który to wszystko połączył w całość. Dziękujemy Tobie, Ojcze, i błogosław im proszę. Chwała Tobie, Panie, Król Wszechświata, za to, że możemy dobrze żyć. Panie, dziękując Tobie, prosimy Cię, abyś miał w swojej opiece cały świat i żeby nikt nigdy nie chodził głodny, a tam gdzie jest wojna, niech panuje pokój. Marana ta, przyjdź Panie Jezu.